Cześć i czołem. Na pewno wszyscy wiedzą, co to jest Kinder Mleczna Kanapka. Dzisiaj postanowiliśmy przyrządzić ją w bardzo powiększonej wersji. Najpierw powinniśmy ją otworzyć i zobaczyć, z czego się składa. Widzimy dwa czekoladowe biszkopty i dużo kremu. Oczywiście jest bardzo smaczna, ale krem jest z lekka chemiczny. Idziemy do sklepu. Zdecydowaliśmy się na zakupy w dwóch etapach. Dzisiaj pierwszy. Kupimy wszystkie produkty do robienia ogromnych herbatników. Pierwszą rzeczą, którą potrzebujemy, są kurze jaja. Aż 840 sztuk. Następny składnik to cukier. Potrzebujemy aż 30 kg. 11 kg proszku kakaowego, 2 kg proszku do pieczenia, 25 kg mąki, 13 litrów oleju. Z całym tym zestawem idziemy do kasy. Pierwsze zakupy kosztowały nas 245 dolarów. Będziemy piec biszkopt w naszym ogromnym piekarniku. Aby zdążył się rozgrzać, musimy go włączyć już teraz. Otwieramy pudełko z jajkami. Wyjmujemy wytłaczanki i układamy je na dolnym poziomie stołu. Do jednego ciasta potrzebujemy 420 jajek. Stawiamy na stole dwa pojemniki, jeden mniejszy, drugi większy. Teraz bierzemy jajka i oddzielamy żółtko od białka. Aby podzielić wszystkie jajka, potrzebowaliśmy 1,5 godziny. Gotowe. Odkładamy białka na bok. Bierzemy cukier. Otwieramy i wlewamy 15 kg do żółtek. Teraz za pomocą miksera budowlanego ubijamy żółtka z cukrem, aż cała masa stanie się biała. Teraz bierzemy 6 litrów oleju, otwieramy i zalewamy.
Jeśli jest mniej oleju, nasz biszkopt po prostu nie będzie tak dobrze otrzymywał kształtu. Dokładnie wymieszamy jeszcze raz. Następny etap. Potrzebujemy 5,5 kg kakao. Otwieramy. Zasypujemy. I mieszamy. Wymieszanie tego wszystkiego zajęło kolejne 20 minut i ciasto wyszło bardzo gęste. A teraz musimy ostrożnie wlać 6,5 litra wrzącej wody i wymieszać, aby ciasto stało się rzadsze. Gotowe. Teraz potrzebujemy mąki. Wsypujemy pierwsze 5 kg. Mieszamy. A następnie kolejne 7,5 kg, do których dodajemy jeszcze 1 kg proszku do pieczenia. Wyszło właśnie takie jednorodne ciasto. Garnek jest wypełniony po brzegi. Dlatego bierzemy miskę i wlewamy do niej połowę ciasta. Bierzemy białka. Część przelewamy do jeszcze jednego garnka. I mikserem budowlanym staramy się to wszystko ubić, ale nie bardzo nam to wyszło. Najwyraźniej nie można ubić takiej ilości białek do potrzebnej nam konsystencji. Dlatego postanowiliśmy użyć takich mikserów, które same wszystko ubijają. Do każdego z nich wlewamy trochę białek. Włączamy i proces się rozpoczął. Po 5 minutach otrzymujemy taką pianę. Teraz trzeba podsypać cukru. Ubijamy kolejne 2 minuty i możemy przelać ubite białka do ciasta czekoladowego. Teraz delikatnie mieszamy łopatką, aby pęcherzyki powietrza nie wydostały się z bujnych białek. Ładujemy kolejną porcję białek. Wlewamy ponownie do miski i mieszamy. W rezultacie powinno wyjść takie pulchne ciasto. Z drugą połową ciasta w misce robimy to samo. Ciasto biszkoptowe jest gotowe, ale w czym to upiec? Znajomy z warsztatu świetnie nam w tym pomoże. Na komputerze narysowano projekt, zgodnie z którym taka ogromna maszyna laserowo wycina pożądany kawałek blachy.
Wyjmujemy formę z maszyny. Miejsca zgięcia tną szlifierką i wyginają krawędzie do uzyskania kształtu pudełka. Wszystkie szwy są łączone poprzez spawanie. W rezultacie otrzymujemy taką ogromną blachę do pieczenia. Wylewamy na nią olej i smarujemy pędzlem. Bierzemy pergamin i pokrywamy nim blachę do pieczenia. Dzięki olejowi pergamin dobrze przylega. Przykrywamy nim całą blachę i gotowe. Teraz wylewamy na blachę nasze ciasto. Wyrównujemy je. Dobrze, przenosimy blachę do pieczenia i wkładamy ją do piekarnika. Wsuwamy jak najdalej. W temperaturze 180 stopni wszystko to piecze się przez 4 godziny. Po czym wyłączyliśmy piec. I zostawiamy tam biszkopt do rana, aby dojrzał i zrobił się gęsty. Następnego dnia go wyciągamy. Podniósł się trochę, ale upiekł się doskonale. A teraz musimy go wyjąć tak, aby delikatna część biszkoptu znalazła się na górze. Wymyśliliśmy, jak to zrobić. Na wierzchu kładziemy sklejkę. Po bokach dwie deski. Mocujemy je bardzo mocno za pomocą zacisków. Blachę na razie odkładamy. Na stole kładziemy jeszcze jedną sklejkę, na nią 4 cegły. I wszystko to odwracamy. Usuwamy zaciski i ostrożnie podnosimy blachę do pieczenia. Wyszedł taki oto piękny biszkopt. Waży aż 50 kg. Tylko przygotowanie go zajęło 2 dni. Na razie go odnosimy. Musimy zagnieść ciasto na kolejny dokładnie taki sam biszkopt.
Załadujemy to wszystko do pieca, zamykamy drzwi, a następnego ranka wyjmujemy kolejny biszkopt, tak samo piękny jak pierwszy. Czas udać się do sklepu po produkty potrzebne do przygotowania kremu. Pierwszą rzeczą, którą weźmiemy, jest dużo skondensowanego mleka. 6 dwulitrowych opakowań mleka. Nierealna ilość twarogu. 80 kg. Potrzebny jest agar-agar. Wzięliśmy 200 paczek, 2 kg cukru waniliowego, 3 5-litrowe butelki wody. Idziemy do kasy. Wszystko pakujemy do toreb. Drugi rachunek wyszedł na $506. Kładziemy na stole twaróg, który kupiliśmy. Rozpakowujemy paczki twarogu. Mamy go aż 80 kg. Wszystko to musi być jakoś zagniecione i to jak najszybciej. Usuwamy przednią płytkę robota kuchennego i mocujemy maszynę do mięsa. I spodek na górze. Otwieramy kolejną pokrywę i podłączamy mikser. Bierzemy paczkę twarogu, otwieramy ją. Część wlewamy do miksera, a drugą część do maszynki do mięsa. Zamykamy mikser. Podstawiamy garnek od dołu i włączamy robot kuchenny. Podczas gdy wkładamy twarożek do maszynki do mięsa, mikser sam wszystko mieli. Od czasu do czasu trzeba go wyjąć i przekładać masę twarogową do miski. Mieliliśmy to wszystko na 6 rąk, dopóki twaróg się nie skończył. 3 godziny później zapełniliśmy cały garnek przemielonym twarogiem. Bierzemy miskę i wkładamy do niej połowę naszego nadzienia. Otwieramy cukier waniliowy i wsypujemy. Teraz potrzebujemy skondensowanego mleka. Otwieramy butelkę i wlewamy skondensowane mleko do twarogu. Kupiliśmy go w nadmiarze, więc większość pozostała. Teraz za pomocą tego samego miksera budowlanego łączymy masę twarogową ze skondensowanym mlekiem w jedną całość. Udała nam się taka kremowa masa. Bierzemy 3 butelki z wodą i garnek. Otwieramy wodę i wlewamy ją do garnka.
Teraz bierzemy agar-agar, otwieramy i wsypujemy wszystkie 200 torebek do wody. Na razie po prostu mieszamy agar-agar i pozostawiamy do namoczenia na 30 minut. Odcinamy część rolki folii budowlanej za pomocą szlifierki i owijamy nią dolny biszkopt. Mocujemy to wszystko taśmą. Aby to wszystko było jeszcze mocniejsze, przymocujemy jeszcze deski po bokach za pomocą tej samej taśmy. Wyszedł taki szalunek do nalewania kremu, aby się nie rozlał. Stawiamy garnek z wodą i agar-agarem na kuchence, gotujemy przez 2 minuty i wlewamy gorące mleko. Dokładnie mieszamy. Ten płyn sprawi, że masa twarogu stwardnieje, a następnie nie zostanie zmierzona pod ciężarem drugiego biszkoptu. Wlewamy połowę do jednej miski i mieszamy. No i do drugiej. Dopóki nadzienie nie zaczęło gęstnieć, szybko przenosimy je na ciasto. Wyrównujemy nadzienie i zostawiamy do ostygnięcia na noc. Do rana krem stwardniał. Usuwamy szalunek z folii. Wyszła bardzo wysoka warstwa kremu. Nadchodzi moment X. Pozostaje położyć drugi biszkopt na krem. Gotowe. W końcu przygotowaliśmy Kinder mleczną kanapkę. Robiliśmy ją przez całe 6 dni. Obliczając wagę produktów, które kupiliśmy, okazało się, że nasz ogromny deser waży aż 210 kg i kosztuje $766. Odkrójmy kawałek.
Witam wszystkich. Dziś powtórzymy kilka bardzo nietypowych dań z limitowanej edycji McDonald's, które pojawiły się w menu w różnych krajach. W 2020 roku w chińskim McDonaldzie tylko przez jeden dzień w sprzedaży był super nietypowy burger. Rzecz w tym, że zamiast zwykłego kotleta użyto smażonej szynki, a co najdziwniejsze, w skład tego burgera wchodził herbatnik Oreo, a jako sos majonez to jakieś bardzo dziwne połączenie. I będziemy musieli to powtórzyć. Zaczynamy od bułki i w miseczce rozkruszamy drożdże. Dodajemy sól i cukier. Za pomocą szpatułki ugniatamy masę, aż będzie płynna. Wbijamy jajko, wlewamy ciepłe mleko i mieszamy.
Na koniec dodajemy mąkę i też mieszamy. Gdy ciasto będzie gęstsze, wyrabiamy je rękami. Przekładamy do miski i zostawiamy do wyrośnięcia w ciepłym miejscu na 40 minut. W międzyczasie wykładamy blachę do pieczenia pergaminem. Swoją drogą przez cały czas używałem go źle. Aby pergamin łatwo przyjął dowolny kształt, trzeba go dobrze zagnieść i namoczyć w wodzie. A teraz mokry pergamin łatwo przykleje się do ścianek blachy. Ciasto wyrosło. Wyrabiamy je rękami. Formujemy w kulę i układamy na blaszce. Przykrywamy folią spożywczą, aby bułeczki wyrosły. Zrobione. Do miseczki z wodą wlewamy mleko, rozsmarowujemy ją na bułce i posypujemy ziarnami sezamu. To wszystko wkładamy do piekarnika na 180 stopni w trybie góra i dół. Bułka będzie się piec przez 20 minut. Bułka jest gotowa. Wyjmujemy ją, kładziemy na desce i przykrawamy na pół. Potrzebujemy także szynkę takiej formy. Kroimy dwa plastry grubości standardowej patelni z McDonald'sa. Będziemy używać grilla elektrycznego. Podkręcamy ogień do wysokiej temperatury. Na powierzchnię grilla wylewamy olej i rozprowadzamy go. Szynkę wkładamy do grilla. Po 2 minutach odwracamy je na drugą stronę i grillujemy bułki na drugiej połowie grilla. Zrobione. Plastry pieczonej szynki przekładamy na dolną bułkę, a następnie przechodzimy do najdziwniejszego składnika – herbatników Oreo. Rozdzielamy połówki herbatników i wyskrobujemy z nich nadzienie. Następnie z herbatników budujemy wieżę i drobno je kruszymy.
Wszystkie te okruchy herbatników kładziemy na wierzchu burgera. Na wierzch bułki wyciskamy majonez i przykrywamy burgera. No i koniec, to jeden z najdziwniejszych burgerów McDonald's jest gotowy. Spróbujmy. Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie to obrzydliwe, słodki chleb, szynka i majonez. Nie brzmi to zbyt dobrze, ale bez kremu jest mało słodki. Jest to więc całkiem jadalny burger, ale nie za bardzo. Następny jest miętowo-melonowy shake z japońskiego McDonalda. Takiego smaku jeszcze nie spotykałem, zrobimy to. Do tego potrzebujemy oczywiście melona, którego kroimy na pół. Wygląda na dojrzały, soczysty, więc pasuje. Usuwamy pestki łyżką stołową. Obieramy zieloną skórkę obieraczką. I sikamy czysty miąższ melona. Wrzucamy wszystko do blendera i rozdrabniamy jak najwięcej. Zrobione. Powstały sok i miąższ z melona wlewamy do rondelka, dodajemy cukier i mieszamy. Gotujemy syrop, żeby go smak był lepiej. A żeby kolor naszego milkshake'a był taki jak w McDonaldzie, barwimy go zielonym barwnikiem. I syrop jest gotowy. Miętę siekamy i wrzucamy do blendera. Dolewamy mleko i wszystko ubijamy, aby mięta zmieniła się w mikrokawałki. Następnie wlewamy nasz bogaty syrop melonowy. No i najważniejsze, odcinamy ładny kawałek loda i wrzucamy do blendera. Po raz ostatni ubijamy to wszystko. To dopełnienie melona miętowego milkshake'a. Przelewamy ją do szklanki. Wstrząsamy bitą śmietanę i dekorujemy nasz napój. Miętę drobno siekamy I posypujemy nią po wierzchu jako dekorację. W tym momencie niezwykły milkshake jest gotowy. Spróbujmy. To po prostu rewelacyjne połączenie. Po prostu musicie sami to spróbować. A ostatnie nietypowe danie, którego można było spróbować, było w McDonaldzie we Włoszech. Robią tam smażone w głębokim tłuszczu mini pizze calzone. Powtórzmy je. W pierwszej kolejności ścieramy na tarce ser mozzarella. Zrobione. Kiełbaski pepperoni kruszymy jak najdrobniej. I wreszcie pomidor. Odcinamy od niego właśnie tą część, aby nadzienie na naszych mini pizzach nie było zbyt wodniste. Kroimy je w drobne kostki i mieszamy to wszystko. Stolnicę oprószamy mąką. Wykładamy kupione w sklepie ciasto francuskie i rozwałkowujemy ją na cienką warstwę. Następnie za pomocą szklanki wyciskamy okrągłe kawałki ciasta. Bierzemy ciasto, na wierzch kładziemy nadzienie i całość zaklejamy jak pierogi. Aby nadzienie nie wyciekło, używamy widelca do obejścia złącza. I dostajemy taki piękny mini kęs pizzy calzone. Robimy je do wyczerpania nadzienia i ciasta. Stawiamy rondel na kuchence i wypełniamy go masłem. Gdy są gorące, wysyłamy nasze mini pizze do smażenia. Pilnujemy, żeby się nie przykleiły, a gdy są złote, obieramy je na ręczniku papierowym. Przenosimy je na kartonowy talerz. Najlepszym sosem jest tutaj ketchup. Spróbujmy całość.
Ta rzecz jest naprawdę dobra i chciałbym, żeby w naszym McDonaldzie też go sprzedawali. Rozciągliwy ser mozzarella, ostre pepperoni i soczysty pomidor. A jeśli chcecie, abyśmy przygotowali jeszcze 3 nietypowe dania z McDonalda, to napiszcie o tym w komentarzach i pochwalcie się swoimi polubieniami. Papa wszyscy!